Siemano widzowie, tutaj oczywiście LeonPlay i dzisiaj sobie zagramy, uwaga, w Szklany Most, no nie do końca. Będzie to gra oczywiście, która jest bardzo znana. Simon Mówi, uwaga, jest to gra Simon Mówi i już właśnie ją włączyłem. Pierwszy dzień, ok. Zamykam tutaj za Robuxy. I zaczynamy za 3, 2, 1, 0. Graj. Może to od początku do następnej rundy potwierdź. Łączenie od początku do następnej rundy. Uhu, taką animację sobie wezmę. Dobra, zaczynamy. Muzyka zatrzyma się usiąść tam, gdzie mówię.
Start.
Usiąść na stołek, dobra. Stołek to jest to. Przeżyłem! Tak się w to gra, dobra. Kiedy muzyka się zatrzyma, usiąść tam, gdzie mówię. Dobra, start.
Start.
Usiąść na pieczarce? Co to jest ten? To jest muchomor. Nie pieczarka, dobra. No dobra, kiedy muzyka zatrzyma się, usiąść tam, gdzie mówię. No to zaczynamy, dawaj.
Start.
Usiąść na poduszce wybuchów. Nie wystarczyło, dobra, jest jedna. Wygrałem. No dobra, no to wygrałem. Ej, co ja robię w tym? Zrobię to lepiej. O, piesek! A co ja mam pieska? Nie wiem, o co chodzi. Zbieraj pozytywne słowa. Nie, nie do... Złe słowo. Wow. Najlepszy. Omyg. Wow. No i trzecie miejsce dla mnie. Leon jest OP, to jest trzecie miejsce. Czemu? Czemu? A ja jestem tu. Dobra. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. O, ja mam szóste miejsce, dobra. Oni 90. Dobra, pracuję tak. No mamy tutaj jeszcze coś.
Dobra, ta gra jest trochę nudna. Może lepiej zagrajmy w coś innego. Na przykład może to być... No nie wiem, napiszcie, co chcecie. Ale nie musicie napisać, bo dopiero ten film się zaczął. Więc zagramy dzisiaj, uwaga, w grę Simulator. Tak jak mówię. Nie, w horror dzisiaj zagram, także jak się boicie, to szybko włączajcie. Bo to będzie bardzo straszna gra. Jest to Doors. To jest gra... No piszę, że jest dla... Patrzcie, ta gra błyskawiące światła, głośne dźwięki. Włączajcie teraz. Bo to nie jest dla dzieci gra. Co jest? Usiądę w miejscu dla jednej osoby. To tutaj będę. 3. Dobra, włączajcie, jeżeli się boicie tego. To jest mega straszne. To niby pisze, że jest dla każdego, ale to jest takie straszne, że nawet kiedyś się wystraszyłem, więc lepiej tego nie oglądaj. Więc nie oglądajcie, jeżeli się boicie. Jeżeli jest ok, no to możecie grać. O. Wychodzę. Jesteśmy w hotelu. Muszę się tutaj dostać. Muszę znaleźć kluczyki. Dobra, może tu będzie. <gasps> Jest! To bierzemy. O. No i klikamy, trzymamy i gotowe. Tutaj jesteśmy w drugim miejscu. Tutaj nie ma kłódki, więc możemy iść dalej. Dopiero to się zaczyna, więc jeszcze nie jest strasznie. Potem będzie strasznie, jeszcze nie teraz. Jest. O. Tutaj mam piąte wejście. Dobra, możemy się schować, bo tutaj na pewno coś... Wychodzę. Może być coś strasznego. Jeśli się boicie, to lepiej tego nie oglądajcie. To będzie straszne. No widzisz. O, słyszeliście to? Głośne dźwięki będą. Tutaj coś jest. Zablokowane. Dobra, widzowie, robimy challenge. Ja nie mogę się wystraszyć. Spróbuję się nie wystraszyć, bo ja się tej gry trochę boję. Kiedyś już to gra. O, monety. Tu też. A tu nie. Nie no.
O. Nie ma? Idziemy dalej. Uważajcie! Oczy! Oczy! Nie. Jezus, jakie to jest smarość do ice. Jakieś oczy ze mną walczyły. No to było... Nie lubią, jak się na nie gapisz. Co? Nie lubią, jak się na nie gapię. Okej. Zagraj znowu. No to gramy jeszcze raz. Smaruj do oczy. Gramy od nowa. To dopiero się zaczyna. Nie mogę patrzeć na oczy. Tam było napisane, że to film. To wychodzimy. Oczy. Nie oglądajcie tego, jeżeli się boicie, pamiętajcie. Ten film... Nie wiem, czy lepiej go wrzucać, ale może go wrzucę. Dobra. No to wrzucę go. Jeszcze się nie tak bardzo się nie wystraszyłem tego, więc zobaczymy. O! To tutaj było! Aha. No to następnym razem muszę sprawdzić. Tutaj pewnie ciekawego nie ma. O! Kasa. Jeden. Bum. Ała. Dobra. Stresuję się trochę, bo ta gra jest chyba dla... No. Mówię, na YouTubie pisał, że w to dzieci nie powinny grać, więc nie będę wysyłał linku w opisie, bo to może to jest bardzo straszne. Nie wiem, od ilu lat pisał, że nie było napisanego wieku, więc miałem do niej dostęp. Dobra, tutaj mogą być oczy. A tu jeszcze nie byłem. Są drzwi zepsute. Też, to też, to też, o, to też. No, wszystkie są o te? No to idziemy dalej. To już mogą być oczy. Bo czasami różne rzeczy spotykam. Dobra, dobra, myślałem, że coś tutaj spotkałem chyba gdzieś przy. Będę oszczędzał.
O. Co jest? Zrobiłem czarny ekran. Co się dzieje? Wow, jak się wystraszyłem, dobra. Zmarłeś od rush? Jakiego rusha? Nic mnie nie dotknęło nawet. Nawet nic nie widziałem. Zwróć uwagę na wszelkie wskazówki, które mogą sugerować jego nadejście. Okej. Dobra, może już lepiej, żeby was trochę nie straszyć, bo możecie źle w to kliknąć. Zagrajmy w coś normalnego. Dobra, zagrajmy w coś normalnego. Ej, Squid Game to horror? Nie, chyba nie. Dobra, może zagramy w... Przetrwaj jakieś zabójstwo. Dobra, zagrajmy w Brookhaven na przykład, albo może nie. Ciągle gramy w Brookhaven, to zagrajmy w coś innego. Na przykład zagrajmy w Race Clicker, to też nie... Dobra, Race Clicker zagramy, bo w to jeszcze nigdy nie grałem, a chyba to jest bardzo fajne. Race Clicker. Dobra, skipuję to. No, musimy klikać. High score. O, darmowe. A, klawiatura mi nie działa. A, bo to jest coś. Tutaj chyba trzeba szybko biegać. Nie, dobra, muszę wyjść. A, dobra, nie będę czekał po prostu. Ja w ogóle się nie ruszam, czemu? Nie wiem czemu. Stop race, dobra, wychodzę. Klawiatura mi nie działa. Będę musiał chyba sprawdzić, czy coś jest z nią nie tak. Dobra. Zjedzenia blobów. Strategiczny studio jakiś wymyślił.
A dopiero 8. A na tamtym koncie miałem bardzo dużo, ale zostało zbanowane. Mówiłem już chyba wam to, że zostało usunięte to konto. Dobra. To spróbuję pokonać kogoś. O nie, muszę znowu kupować to, bo kiedyś miałem bardzo dużo tego. A ja kupię chyba tego, to hakerowe. To hakerskie. On. Dobra, mam czwarty. <gasps> Widzę cię, Wyro. Wyro, widzę cię, Wyro. O, masz ty, Wyro. Zaraz normalnie wezmę ciebie. Dobra. Symulator zjadania blobów. To jest symulator zjadania blobów. Pośpiesz się. Czekajcie, mam wzmocnienie, że jak dołączę do grupy Studio Strategic, a następnie polubię grę, to za dwa razy szybciej, to będę dwa razy boost. Niezrobione. Za 15. Błąd w grupie, nie, nie jestem w grupie, no tak. No to zostawcie lajka, jeżeli dołączę do grupy. 3, 2, 1. Dobra, zostawiliście bardzo dużo lajków w dużo filmach. I więc polajkujemy tą grę, dobra. Polajkowałem. Teraz trzeba dołączyć do grupy. Dołączamy. Dobra, polajkowałem i dołączyłem. Zobaczymy, czy coś dostanę. Wzmocnienie z weryfikat. O, dostałem! Zostałem zweryfikowany. Dobra, dostałem to. No nie, to miałem już pierwszy dzień. Czemu ja wyszedłem? Mogłem wcześniej to zrobić. Teraz dostałem coś innego. I dostanę jutro 21 czaszek. W następny dzień 25. O! Dobra. Pokonam ciebie. Chodź tutaj. O nie. A, słaby jest. O, haker tutaj jest. O nie. Nie, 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 nie. Jednak nie. Ten haker teraz jest silniejszy ode mnie. Mam trzecie miejsce. Dobra. Nie wiem, co tutaj będę robił. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej horrorów. Sorry, że tak krótko horror, ale Po prostu ktoś może, wiecie, włączyć ten film i nie wie, jak wyłączyć, bo jest jeszcze bardzo mały i może potem bardzo się bać i nie chcę was też straszyć, żeby było tak krótko. Dlatego tak krótko, a reszta to będzie już normalne. Nie, pomocy, proszę, nie łap, nie. Dobra. Zaraz cię pokonam. Zaraz stanę się wielki. I spin, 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 spin. O, dwa zakręcenia. Dobra. <gasps> No i jestem silniejszy od was. I 12 czaszek. Zobaczmy, czy hakera mogę kupić. Za 16 jest haker. To będę musiał najpierw kogoś pokonać. Bum! Bum! 13 czaszek. Ej, no nie, ten haker jest jakiś silny. Ja muszę tego hakera zaraz... Czaszki normalnie. Jakie drogie. Jakie drogie. Tak, to 122 jest bez sensu. Bo to jest tylko na skiny. Ale możesz wszystkie i tak kupić. Wtedy. Na tamtym koncie miałem bardzo dużo, ale mi zbanowałem. Jakieś zaproszenie. Dobra. 3, 2, 1. Nic. Ja zawsze odrzucam, więc odrzucę. Bo chyba nie, bo nie znam nawet tej osoby. Ja tylko akceptuję tych z Polski. Czy tam był haker? Dobra, nieważne. Myślałem, że haker, pewnie nie. Więzień. O, kolorowa ukrywka. Kula śmierci. Łąka story. Katastrofa tsunami. Bitwy piratów. To już było. Play or Die. To jest bardzo straszna gra. Albo klonuj siebie. Wtedy będziemy normalnie kilka mnie. Dobra. Dobra. Klon. O, kilka mnie. To jestem ja. To jestem ja. Jest kilka mnie. To będzie kilka mnie. A tutaj sprint może być. Wow, jak szybko biegam. A tutaj mamy telefon. <gasps> Mogę ich... Ale dlaczego to zadzwoń? I mogę za... Ja, wszyscy chodzą za mną. A, przestańcie. Stop. Klon. Kolejne klony lecą. Kolejne klony, kolejne, kolejne, kolejne klony lecą. Dobra.
Chyba za dużo klonów jest. Dobra. No to w takim razie zmieniamy sobie rozmiar. Zmniejsz, powiększ, powiększ, powiększam. Teraz jestem mega silny. No i wielki. Wyskoczyłem. Dobra, zadzwoń. Wszyscy idziecie za mną. Zmień rozmiar. Pomniejsz, pomniejsz. Dobra, pomniejsz, pomniejsz. Coś się zepsuło chyba. Zresetuję może. Co się stanie, jak zresetuję siebie? Czy wszystkie klony się... Szo? A, to robisz. Dobra, klon. Nie mogę klonować, a mogę zadzwonić. Dobra, mogę sprintować. A, ej, to jest klon gigantyczny chyba. Tylko jeden się rusza. O. Czy mogę was klonować? Off? A off to znaczy, że biegają. A zadzwoń? O, chodzicie za mną. Teraz zrobicie. Chodzą za mną. Nie, proszę, przestańcie. Bardzo, bardzo bym chciał was sklonować, tylko że coś mi nie działa. Ale mogę za to was zabijać, dobra. O, teraz mogę klonować. Co się stanie, jak będę dużo.
Zadzwoń. Walka! Klony, atakujcie tą dziewczynę. Coś dzięki temu się zmniejszy. Jak jestem mały. Jestem mały. Dobra. No to zaczynamy z... Dobra. Nie! Ciekawe tutaj w ogóle coś jest fajnego. Dobra. Zmień rozmiar. Powiększamy się. Dobra. Wszystkie bejkoniki mam. Zniszczę was trzech. Czemu się zmniejszyłem? A, bo tutaj się zmniejszyłem. Co to jest 256? A! Nie, nie, nie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tam. No więc. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. <gasps> Straciłem jedną rzecz. A, bo tutaj coś jest jeszcze. Nie doskoczyłem tu, kurczę. Nie doskoczyłem, nie udało się. Dzisiaj jest odcinek, dzisiaj sam gram. No to widzowie, no to napiszcie, jakie będziecie chcieli odcinki, napiszcie, czy chcecie więcej horrorów. No to dzisiaj już na dzisiaj kończymy. Jutro będzie kolejny filmik. Trzymajcie się, no i pa.